Jo, cześć, siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tym, czy zbliżamy się powoli do wyżu rynkowego. Dlaczego w ogóle, skąd takie moje zaobserwowania, stwierdzenia, zaraz sobie wszystko oczywiście wyjaśnimy. A ja zapraszam Was serdecznie na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie. I przy tradzie powyżej 100 dolarów czeka na Was 5 darmowych dolarów. Z kodem Kebus oczywiście, lub po prostu z linku, który macie w opisie. Czasami są naprawdę fajne crafty, zobaczcie tutaj na przykład taki gloczek. No fajny crafcik, ja bym takiego powinął, dodatkowo jest w Emeraldzie oraz 35% plus do wpłaty, jeżeli właśnie z moim kodem sobie wpłacacie, także polecam z tego korzystać, bo naprawdę jest z czego wybierać. Dzisiaj przechodzimy sobie do skrzynek, do Steama, generalnie do całego rynku, dlatego że wydaje mi się, że zbliżamy się powoli do takiego wyżu. Dlaczego? Może zacznijmy od podstaw. Generalnie wszystkie skrzynki teraz są na tendencjach wzrostowych. Znaczy pewnie są jakieś wyjątki, ale generalnie zdecydowana większość. Gdy sobie wejdziemy na jakąkolwiek skrzynkę, to widzimy właśnie mniej więcej taki wykres, który nam obrazuje, że po prostu ten wyż się zbliża. No zobaczcie, na jaką skrzynkę nie wejdę, to ona gdzieś tam jest po prostu wysoko. Dlatego ja mówię, że odradzam teraz inwestowania w skrzynki. Inwestowanie w skrzynki jest bardzo komfortowe, gdy jest bessa na rynku. No, na moment obecny, podczas, no może jeszcze nie przysłowiowej hossy, ale bardzo blisko jej, no to po prostu mija się z celem. Generalnie, jeżeli chodzi o te wszystkie skrzynki, no zobaczcie, że to wszystko się tak układa, że rzeczywiście wydaje mi się, że bardzo zbliżamy się, o ile już nie jesteśmy w jakimś tam wyżu. Dlatego teraz jest bardzo średni czas na inwestowanie w jakiekolwiek skrzynki, co zresztą mówiłem nawet na wczorajszym live'ie. W ogóle teraz będą częściej streamy, także kto chce, to zapraszam wpadać, tam koło godziny 20 i co jakieś 2 dni strumyk będzie, także zapraszam. No generalnie jeszcze odniosę się teraz do inwestycji. Wyż rynkowy niekoniecznie wyklucza wszystkie inwestycje, dlatego że mówię, można znaleźć takie perełki, jak na przykład mouse. No i ja mouse z Rio, no to kupiłem na tym drugim koncie za 78 groszy, obecnie złotówka. Także naprawdę da się wyhaczyć rzeczy, trzeba szukać. No najmniejszy, znaczy najmniej obecnie bym szukał w skrzynkach, dlatego że po prostu są najdroższe i zwyczajnie w świecie nie opłaca się ich kupować. Posprawdzałbym naklejki, bo naklejki lubią spadać czasami i to tak totalnie z dupy. Mouse na przykład spadło przez chwilę w ogóle nie wiadomo z jakiego powodu. Znaczy wiadomo, bo po prostu było zbyt przehypowane i no ludzie zaczęli je wyprzedawać. No ale potem nagle zrobiła się druga fala i <laughs> mieliśmy drugiego pika, także mouse jest na to idealnym przykładem. Generalnie polecam naprawdę szukać rzeczy na rynku, bo czasami naprawdę fajne rzeczy można znaleźć. I nie mówię tutaj tylko o jakichś naklejkach, na przykład patche wam bardzo polecam.
No i co? To chyba na tyle. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się, Discord w opisie i siemano.